Witam wszystkich na moim kanale. W dniu dzisiejszym pokażę, jak zrobić podstawkę do kolumny, jak ja to robię. Do kolumn producentów Tonsil i Unitra i takich modeli jak Alton, Altus, Mildton, NewMildton i wielu innych. Podstawka jest zrobiona z płyty wiórowej grubości 18 mm. To jest płyta laminowana, meblowa, która będzie polakierowana. Zaczynam od tego, że przygotowuję sobie model 3D. Robię sobie zewnętrzne gabaryty i ustawienie kołków. Ponieważ robię to pod klientów, więc potrzebuję zawsze informacji o rozstawie kołków drewnianych, które wchodzą w kolumnę, ponieważ to są tam... No nie było szablony, Tonsil i Unitra szablony mieli, bo zawsze tam plus minus 10 mm się różni, więc ja potrzebuję te wymiary. Dalej sobie robię rysunek 2D z zewnętrznymi gabarytami do docięcia płyty. No i później sobie nanoszę też otwory pod kołki, żebym mógł sobie to wytrasować już po sklejeniu formatek. Także zaczynam później teraz od stworzenia rysunku, no i biorę się za przycięcie materiału. Te kołki tutaj, właśnie chodzi o te kołki tutaj, które wchodzą w kolumnę. One są, no potrzebuję rozstaw tych kołków. No i zaczynam od przygotowania formatek, czyli tych bocznych płytek. Mam rysunek, na podstawie którego sobie docinam te elementy. Wstępnie mam elementy przygotowane, w sensie mam pozamawiane takie formatki, ale niestety ze względu na to, że rozstaw za każdym razem się różni, no to muszę sobie poskracać już istniejące elementy i dopasować do klienta. Także przygotowuję to na uciosarce. Docinam te elementy, tak żeby później je skleić. Muszę niektóre elementy dosyć mocno przyciąć, bo się różnią od tego, co zamówiłem. W sensie ja zamawiałem pod Altusy 140 i 110, a robię pod różne kolumny, więc docinam później to. Teraz biorę to, sklejam. Muszę to posklejać, czyli dalej smaruję tutaj te skosy klejem. Nie za grubo, bo nie potrzeba, wystarczy trochę kleju.
Dalej to będę składał. Cztery ścianki składam. Ustawiam sobie za pomocą małych takich ścisków, które wkładam w narożniki, które wstępnie mi przytrzymają te elementy. Wstępnie to ustawiam. No i za chwilę wezmę i użyję ścisków stolarskich do ściągnięcia tych elementów. W międzyczasie jeszcze zmierzę przekątne, czy wszystko się zgadza. Ustawiam narożniki, żeby to było wszystko równo. No i po ustawieniu i sprawdzeniu zostawiam na co najmniej 12 godzin do sklejenia się tych elementów, żeby klej złapał. Następnie po 12 godzinach ściągam ściski i kątowniki, które tutaj są od spodu, te ustawiacze tak zwane małe. I teraz będę wklejał wzmocnienia w środek. Takie trójkątne wzmocnienia drewniane. Też je delikatnie smaruję klejem, żeby po prostu się trzymały, ale dodatkowo oprócz kleju dodaję, mocuję to zszywaczem, tak, czy tam takerem. Daję w 4 takie wzmocnienia w każdy narożnik. A zszywki typu gwoździe takie mocuję. No i mamy przygotowany, sklejony korpus. Dobijam zszywki, żeby nic nie wystawało.
No i dalej idziemy odtrasować i odwiercać podkołki ósemki drewniane, które będą łączyły się z korpusem kolumny. Także mam rysunek i sobie to rozmierzam, trasuję. Robię pod klienta z tego względu, żeby tu właśnie zawsze wyszedł kołek na środku płyty, bo jak robiłem standardowy wymiar, czyli zawsze ten sam wymiar, to kołki wychodziły różnie wtedy, czasem na krawędzi gdzieś i było to niebezpieczne, więc teraz docinam tak płyty, żeby zawsze na środku płyty wychodziły te kołki. No i teraz ustawiam sobie <clears throat> wiertło, wiertarkę tak, żeby nie za głęboko, ustawiam odpowiednią głębokość wiercenia, tak, żeby no, kołek wszedł na tyle, żeby później jak zamontuje klient sobie na kolumnie, żeby nie przebiło dna kolumny. Jakby co, to jest tak ciekawostka, to jest wiertarka, która wystąpiła, w której nagrywałem film jak nie używać wiertarki, gdzie biło wiertło, no wrzeciono zostało wymienione i teraz można normalnie, bezpiecznie pracować na tej wiertarce, już nie bije. No i ustawiam tutaj mechaniczną blokadę głębokości, nie robię tego na oko, bo w drewnie czy w płycie wiertło mogłoby pociągnąć za głęboko, bym nawiercił, byłby problem. Sprawdzam później suwmiarką, ile wystaje, jeśli jest ok wszystko, no to nawiercam pozostałe trzy otwory. No jak widać, robię to nieprofesjonalnie, bo robię to wiertłem do metalu zamiast wiertłem do drewna, ale no po prostu nie mam akurat takiej wielkości tego wiertła i robię sobie tym wiertłem do metalu i w sumie robię to ósemką, mógłbym robić 8,2, żeby po prostu tak ciasno te kołki nie wchodziły. No jeszcze test, sprawdzam jak to wchodzi. Dosyć ciasno wchodzi.
No i jak mam już powiercone, to przygotowuję do malowania. Będę to zawsze maluję, ponieważ kolumny są w kolorze czarnym zazwyczaj. Nawet jak są w kolorze brązowym kolumny, to i tak podstawki robię na czarno, chyba że klient chce inaczej. No ale ja maluję to na czarny mat. Maluję to farbą w sprayu matową. Nakładam minimum dwie warstwy. No i maluję tylko to, co widać, czyli maluję zewnętrzne powierzchnie, które będą widoczne. We górnych ani wewnętrznych powierzchni nie będzie widać, więc tego nie maluję. No, pierwsza warstwa jest pomalowana. Robię mokre na mokre, maluję drugą warstwę, w sensie, że czekam, nie wiem, 5 do 10 minut, żeby lekko przeschło i kładę drugą warstwę. Po pomalowaniu jeszcze teraz montuję stópki meblowe, żeby po prostu element stał na stópkach, a nie powierzchnią drewnianą, w razie gdzie będzie jakaś wilgoć, żeby po prostu nie zamokła płyta. Wkładam kołki, no i podstawka gotowa do wysyłki. Tu jest przykładowe wykonanie dla Altusa 75, dalej jest Altus 110, no i Altus 140. Robię takie, jak jeśli ktoś jest zainteresowany, to w opisie filmu podaję aukcję, gdzie sprzedaję takie podstawki. Również podaję adres e-mail, jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Termin realizacji jest w opisie od 3 do 21 dni, w zależności od wyjazdów ciężarówką do pracy, także czasem trzeba poczekać dłużej. Także zapraszam, jak ktoś jest zainteresowany. Dziękuję za obejrzenie materiału i pozdrawiam.